Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, jesteśmy już w połowie roku, wakacje się skończyły, to już, już druga połowa roku. Niebawem <clears throat> czas szybko leci, będzie Boże Narodzenie, zacznie się już nowy rok. A zmierzamy do tego, że kadencja obecnego urzędującego prezydenta w Polsce Andrzeja Dudy powoli dobiega końca i niebawem będziemy świadkami kolejnej kampanii wyborczej, takiej oficjalnej, bo nieoficjalne kampanie wyborcze już są prowadzone, już nawet słyszałem ostatnio zarzut w stosunku do szefa Konfederacji, czyli pana Mentzena, że on właśnie już prowadzi neokampanię wyborczą. <clears throat> A chcemy poruszyć ten wątek z tego względu, że ponownie będziemy kanalizowani, nakręcani, po prostu będą grali na naszych emocjach i ponownie będziemy uczestniczyć w plebiscycie między mniejszym złem a większym złem.
No, czyli tutaj trzeba powiedzieć, że ta kadencja prezydenta Dudy to jest druga, bo gdyby to była pierwsza, to oczywiście on jeszcze mógłby zgodnie z konstytucją sta- startować. No chyba że premier Tusk unieważni konstytucję i pozwoli Dudzie wystartować po raz trzeci, bo przecież takiego wariantu przy obecnym reżimie także wykluczyć nie można. Ale zakładam, że tutaj porozumienia pomiędzy Tuskiem a Dudą nie będzie i przepisy konstytucji w zakresie maksymalnie dwóch kadencji po sobie następujących jednego prezydenta nie będzie można przedłużyć, więc trzeba się spodziewać, że zarówno Tusk, jak i Kaczyński będą chcieli wysuwać swoich kandydatów. I to, co my tutaj cały czas podkreślamy, a zwłaszcza od marca dwa tysiące dwudziestego roku, różnice pomiędzy tymi środowiskami politycznymi, gdy idzie o ważne dla sprawy Polski, nigdy nie występowały, bo jak popatrzymy na kwestię stosunku do NATO, kwestię stosunku do Ukrainy, kwestię stosunku do Izraela, kwestię stosunku do Niemiec, kwestie stosunku do Rosji, do Białorusi, kwestie suwerenności energetycznej, kwestie ideologii zrównoważonego niedorozwoju Polski, ideologii Zielonego Ładu, piątki dla zwierząt i tak dalej, i tak dalej. A, kwestie oczywiście migracji. Migracji, czyli podmiany narodu polskiego i wprowadzenia w Polsce multikulti, to te środowiska są po prostu wzbieżne w swoich planach i w swoich działaniach i powielokroć tego dowiodły. I dlatego teraz, mimo że jest to jeszcze no, pewnie z dziesięć miesięcy przed wyborami, bo poprzednie, przypomnę, pierwsza tura przypadała w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, druga dwa tygodnie później w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku i do tej pory, powiem, pluję sobie w brodę, której nie posiadam, że w drugiej turze zagłosowałem na obecnego prezydenta Polski. To był po prostu straszny błąd, to było niewybaczalne i nie należy działać pod wpływem emocji, pod wpływem podszeptu żony, ciotki, brata czy jeszcze kogoś, że zagłosuj na tego, bo jak nie ten, to Polska zaraz upadnie. Polska była, upadła wtedy, czyli w dwa tysiące dwudziestym roku, bo pamiętamy, że od marca zarządzili tutaj nam reżim, terror i bezprawie. Nie będę używał jakiego słowa, bo za to zablokowali już nasz kanał na TikToku. Ale pamiętajmy o tych sprawach, że zarówno jedni, jak i drudzy będą nam podstawiali i widzimy, jakie to są nazwiska. To są osoby, które źle się zasłużyły, w cudzysłowie oczywiście, narodowi polskiemu i państwu polskiemu po marcu dwa tysiące dwudziestego roku i te osoby będą wystawiane przez Jarosława Kaczyńskiego, jak i te osoby, które teraz w reżimie, w reżimie trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku są forowane jako potencjalni kandydaci w wyborach prezydenckich dwa tysiące dwudziestego piątego roku, też nie zasługują na poparcie. Więc w takich sytuacjach po prostu grzechem ciężkim przeciwko Bogu, przeciwko państwu polskiemu, przeciwko narodowi polskiemu jest zagłosowanie na któregokolwiek z nich. Wtedy po prostu nie trzeba iść głosować. Chyba że uda się jeszcze w tym niesamowicie krótkim, no niespełna paromiesięcznym już tylko czasie, biorąc pod uwagę czas kampanii wyborczej, kiedy trzeba nazbierać podpisy i zarejestrować kandydata na prezydenta, udałoby się środowiskom, które są patriotyczne, nie okrągłostołowe, rzeczywiście takiego kandydata przygotować. Póki co na razie nic na to nie wskazuje, ale nie wykluczam takiej możliwości. Jednocześnie uczulam, by nie poddawać się emocjom, by używać tego daru, który dał nam Pan Bóg, czyli rozumu i pamięci, byśmy wiedząc to, czego tamci dokonali przeciwko Polsce, przeciwko narodowi polskiemu, przeciwko Kościołowi katolickiemu, żeby o tym pamiętać i tę wiedzę wykorzystać przy podejmowaniu takich decyzji jak Głosowanie w wyborach albo po prostu odmowa uczestnictwa w tym akcie, świadoma odmowa po to, żeby nie popierać złego kandydata przed innym złym kandydatem.
Tutaj <clears throat> wydaje mi się, że warto jeszcze dodać odnośnie tych rzeczy, które łączą te środowiska, właśnie ten establishment polityczny, który występuje pod różnymi szyldami, no ale generalnie wiadomo, że jest płynność kadrowa i większość tych ludzi już zmieniała te partie polityczne wielokrotnie. A co jest jeszcze takiego wspólnego, bo tutaj Stanisław może tak wspomniał, ale nie rozwinął tego wątku. Wydaje mi się, że wspólną rzeczą to jest po prostu um, ignorowanie najwyższego prawa w Polsce, czyli konstytucji. Ja tak przypominam, że um, poprzednie władze pisowskie, które były wielokrotnie, można powiedzieć, podejmowały decyzje wbrew temu, co jest zapisane w konstytucji. Z drugiej strony również teraz już spotkałem się z takim pojęciem, które jest eksponowane chociażby chyba przez obecnie urzędującego premiera, a pojęcie te brzmi e, demokracja wojująca, jeśli się nie mylę. No i tutaj, jeżeli chodzi o te pojęcie, to można tak wyciągnąć wnioski z tych wypowiedzi, że tutaj jest generalnie o to chodzi, żeby naprawić w ich imię, w ich mniemaniu po prostu system państwowy, w jaki, jaki ten funkcjonuje w naszym państwie, obchodząc po prostu regulacje prawne. I na tym właśnie ma niby polegać ta demokracja wojująca, czyli na zasadzie jak to rewolucjoniści przy każdej okazji, czy to była rewolucja francuska, czy rewolucja bolszewicka, dla tych ludzi prawo nie miało żadnego znaczenia. Również widzieliśmy w trakcie, w trakcie sprawowania władzy przez wcześniejszy właśnie obóz rządzący, czyli pisowski, w tym czasie, kiedy oni rządzili, ci teraz obecni, ja pamiętam i chyba drodzy Państwo też pamiętacie, wielokrotnie różnego rodzaju manifestacje na ulicach polskich miast z okrzykami konstytucja, konstytucja, z koszulkami z napisem konstytucja. Teraz znowu role się odwróciły, czy, czyli ci, co wołali konstytucję, konstytucja, łamią wręcz tą konstytucję, Działają wielokrotnie wbrew obowiązującego prawa, a ci, co znowu poprzednio łamali tą konstytucję, teraz raptem jako opozycja stają w obronie tej opozycji, tej konstytucji.
No tak, to żeby podsumować krótko, a dosadnie, jeżeli słowem konstytucja wyciera sobie za przeproszeniem gębę Morawiecki, Kaczyński, czy chociażby taki były minister obrony Błaszczak, to tak jak krzyk złodzieja łapać złodzieja. A mówimy o tym, ponieważ <laughs> od zakończenia rządów przez tamten reżim upłynęło troszkę czasu. Oni trzynastego grudnia przekazali władzę swojemu sprzymierzeńcowi z Okrągłego Stołu Tuskowi i jego koalicjantom. To w kontekście tych najbliższych wyborów prezydenckich o tym przypominamy, byście Państwo po prostu nie dali się ponosić emocjom, które niewątpliwie będą rozgrzewać podczas tej kampanii wyborczej, żeby Was znowu podzielić. Jest jeszcze oczywiście środowisko, z którym kiedyś mieliśmy coś wspólnego, czyli środowisko konfabulacji i tutaj też zalecamy daleko posuniętą ostrożność, czyli po prostu przypomnienie sobie, jak ci ludzie zachowywali się po, od marca dwa tysiące dwudziestego roku, popierając terror, bezprawie i kłamstwo, które szerzył Morawiecki, Kaczyński, Błaszczak i, i ich koalicjanci. To trzeba mieć na uwadze. Trzeba też mieć na uwadze, że to środowisko, które nazywa się Konfederacja, ja to nazywam żartobliwie konfabulacją, no bo konfabulacja to jest po prostu kłamstwo. Oni doprowadzili do takiej sytuacji, iż szeroko zakrojone pierwotnie środowisko polityczne obejmujące różne nurty było systematycznie odcinane i po tych ostatnich odcięciach wypadli już także Korwin-Mikke, wypadł praktycznie Grzegorz Braun i został, zostały te środowiska związane z Mentzelem i Bosakiem, a Księżyc, tak, tylko może nie są bliźniakami, ale którzy właśnie w sposób specyficzny zachowują się na scenie politycznej, bo myśmy już chyba o tym mówili, że Bosak oczywiście zgłosił swoją kandydaturę na prezydenta pod warunkiem, że dostanie błogosławieństwo od Jarosława Kaczyńskiego.
Dwóch takich, co chcieli ukraść księżyc.
Natomiast ponieważ tego błogosławieństwa nie otrzymał i nie powinien był w moim przekonaniu nawet się spodziewać, bo to nie jest racjonalne i to nie jest jakaś nacechowane dojrzałością polityczną, raczej niedojrzałością i roszczeniowym myśleniem, ponieważ takiego błogosławieństwa od Jarosława Kaczyńskiego nie dostał, no to wystawił swojego brata bliźniaka, no i ten będzie kandydował, a ten z kolei oświadczył, że nie będzie robił prawyborów wewnętrznych, bo by przegrał z Grzegorzem Braunem, no i tak to się wszystko zakończyło. Także środowisko, które kiedyś wycierało sobie znowu, powiem nieładnie, gębę jakąś demokracją wewnętrzną, stosując tak zwane prawybory, już od tych praktyk odeszło po niesławnych prawyborach w Legnicy, które zostały oczywiście sfałszowane.
Ja tak jeszcze dla przypomnienia, drodzy Państwo, zwrócę uwagę na lata wcześniejsze. Ja pamiętam też wypowiedzi polityków wówczas rządzącej partii, jaką było Prawo i Sprawiedliwość. Tam padane, padały pytania z ust różnych dziennikarzy o potencjalną możliwość koalicji właśnie Prawa i Sprawiedliwości z Konfabulacją. Ci politycy no, dość, można powiedzieć, jasno mówili, że taka koalicja jest nawet możliwa, ale pod warunkiem, że wśród grona tych ludzi nie byłoby kilku polityków, niewygodnych polityków. I tu każdy wówczas słuchający <clears throat> tych wypowiedzi był świadomy tego, że chodziło właśnie o polityków jak pan Korwin, jak pan Grzegorz Braun. Jak historia pokazała, żadnej koalicji oczywiście nie, nie, żadna koalicja nie powstała, ale jak widzimy, w bardzo szybkim czasie ci politycy zostali wypchnięci właśnie ze środowiska Konfederacji. Pierwszy wyleciał pan Korwin, następnie Grzegorz Braun systematycznie był marginalizowany, mimo że jest w dalszym ciągu jego partia jest częścią składową właśnie Konfederacji, ale widzimy, że jego wybory do Europarlamentu to tak naprawdę było wypchnięcie tego człowieka z polityki krajowej, bo gdzie można prowadzić politykę w interesie narodu polskiego. No nie w Brukseli, tylko politykę prowadzi się w swoim kraju. Tu się ma wpływ na politykę międzynarodową, na politykę wewnętrzną, tak? No w każdym aspekcie.
Ten człowiek został wypchnięty na pięć lat. No i można się spodziewać, że tak naprawdę nie będzie już miał żadnego wpływu na, na politykę Konfederacji, bo ja na przykład zauważam już coraz mniej jego wystąpień, coraz jest mniej aktywny. Być może w, jakiś, w jakimś czasie gdzieś tam na forum Parlamentu Europejskiego gdzieś błyśnie, tak jak kiedyś pan Korwin, no ale to tam odbije się echem i każdy już zapomni o panu Braunie. No i wówczas tak naprawdę właśnie tych dwóch panów, jak pan Bosak i pan Mentzen, będą mieli tak naprawdę już wolną, wolną drogę do właśnie takiej polityki, która będzie w jakiś sposób mogła prowadzić w przyszłości, niewykluczone również do jakiegoś rodzaju koalicji z partiami, no, tym establishmentem jeszcze pookrągłostołowym.
W identyczny sposób zresztą została zmarginalizowana Beata Szydło przez Jarosława Kaczyńskiego, Błaszczaka i Morawieckiego. Beata Szydło, której przypisywało się zwycięstwo Andrzeja Dudy w pierwszej kampanii wyborczej dwa tysiące piętnastego roku prezydenckiej i tej, która była przez kilkanaście miesięcy pierwszym premierem rządu tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. W tej chwili nikt praktycznie o niej nie pamięta, a jeszcze w jakichś ostatnich może dwóch miesiącach została wyeliminowana z władz partyjnych województwa małopolskiego, skąd jakby się wywodzi. Więc to pokazuje, że decyzja Grzegorza Brauna, gdy idzie o kandydowanie do Europarlamentu, to wiąże się właśnie już z taką emigracją polityczną z tych stron i myślę, że wszelkie rokowania związane z tą osobą należy traktować już jako niepoważne, jako nieuwzględniające realiów i że trzeba po prostu budować od nowa, bo to, co Grzegorzowi Braunowi udało się zbudować w dwa tysiące piętnastym roku, środowisko dosyć duże, nazbierać podpisy w wyborach prezydenckich, to już się po prostu w obecnej sytuacji raczej nie powtórzy, bo nie ma już tych ludzi, nie ma tego człowieka w Polsce, a i w parlamencie, jak narzeka, słyszymy, głosu mu po prostu nie udzielają, więc chyba pozostanie kręcenie filmów, podejrzewam. I, i po pięciu latach już blisko wiek emerytalny, sześćdziesięciu pięciu lat, przejście na emeryturę w wieku właśnie sześćdziesięciu pięciu lat, ale już nie na emeryturę polską, tylko na emeryturę europejską, bo jedna kadencja już w tej chwili wystarczy, żeby pobierać emeryturę nie polską, a europejską.
Tak więc, drodzy Państwo, zachęcamy do refleksji i do budowania tak naprawdę środowiska politycznego, do zrzeszania się, to już wielokrotnie mówimy o tym, że jest to proces długotrwały. Jeżeli tego nie będziemy podejmować, to praktycznie będziemy w jakiś sposób skazani na tych ludzi, których wciąż widzimy właśnie w ekranach naszych telewizorów.
No, mówimy to dlatego, żebyśmy nie prezentowali naiwnego, nierozumnego myślenia roszczeniowego, tylko żebyśmy uwzględniając realia podejmowali zdroworozsądkowe, podyktowane no, faktami niezbitymi decyzje. Tak to po prostu jest w każdym przypadku działalności, czy to jakiejś politycznej, czy gospodarczej, czy społecznej. Tutaj po prostu od takich reguł nie możemy abstrahować, wręcz przeciwnie, musimy twardo stać na nich po to, żeby po prostu się nie ośmieszać.
Tak więc jeszcze raz, drodzy Państwo, dziękujemy za uwagę. Zachęcamy również do kontaktu z nami. Przynajmniej dzięki temu jesteśmy w stanie rozszerzać nasze kontakty, czy to lokalnie, ale również ogólnokrajowo, a to niesie za, za tym idzie tak naprawdę poznanie się, nabieranie do siebie jakiegoś zaufania, a w przyszłości właśnie może powodować powstawanie jakiejś działalności takiej ogólnokrajowej, czyli tworzenia się właśnie jakiegoś ruchu oddolnego, bo to właśnie oddolnie należy to wszystko tworzyć, nie na zasadzie jakichś nakazów odgórnych. Ja pamiętam swego czasu takie stwierdzenie jednego z posłów właśnie konfabulacji, że Ruch Narodowy, bo tutaj właśnie ten człowiek jest związany z Ruchem Narodowym, że Ruch Narodowy to jest oddolna inicjatywa z tego względu, że pan Winnicki i pan Bosak sami założyli partię. No niestety to nie jest ruch oddolny. Ruch oddolny to jest właśnie tutaj, jeżeli na dole, na, w społeczeństwie, na tych najniższych szczeblach ludzie się w jakiś sposób organizują, a wśród tych ludzi dopiero wyłaniają się liderzy. To jest tak naprawdę dopiero ruch oddolny, ruch społeczny oddolny. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Jeszcze zapewnienie. Prosimy o kontakt, przekazywanie swoich numerów telefonów, bo my tego nie zasypiamy, że tak powiem, w popiele. My po prostu oddzwaniamy, rozmawiamy z ludźmi po to, by się, tak jak już Piotr powiedział, poznać, spotkać i zacząć współdziałać.
Dziękujemy.
Do widzenia.